Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku zobaczymy, co znajduje się w pudełku Kubelwagen typ 82, który szukałem po całej Polsce, po całej Japonii. Okazało się, że w tych sklepach, w których generalnie można dostać Tamiję w Japonii, no nie ma tego modelu, więc uderzyłem na Białystok. <laughs> W Białymstoku był, ale tylko wirtualnie. Okazuje się, że dostałem go w Toruniu. Więc co tutaj mamy w środku? Pewnie znaczy znacie wersję afrykańską. Tu nie ma afrykańskiej wersji, tu jest taka normalna, porządna, europejska wersja tego samochodu wojskowego. Niewątpliwie model przyleciał kiedyś z Japonii, ale no, wyprzedał się i nie ma go i w ogóle. Więc tak. Proszę bardzo. Z czego składa się zestaw? Zestaw składa się z informacji tutaj w języku angielskim, polskiego tutaj nie widzę. Następnie instrukcja. Instrukcja na zwykłym papierze, powinny być jeszcze kalkomanie, ale chyba gdzieś tam są. I tak się dziwnie to rozkłada. Malowanie i tak będzie inne. To tutaj są 4 malowania do wyboru, ale to, co będę robił, będzie inne. Będzie polskie. <laughs> Już się cieszę. Dobra. Oprócz tego, że mam model, to jeszcze mam koła do niego. Znaczy w sensie, że opony, nie koła. Ktoś mnie poprawił, że koła to tak naprawdę są opony z felgami, a ja mam opony. <laughs> Bez dętek. Bezdętkowe one były tam. Znaczy żartuję. Dobra, okej. Tak, to jest właśnie przyczyna tego, że musiałem kupić całość, bo po prostu tego nie było. Po prostu nie było do zakupu, więc musiałem kupić cały model po to, żeby uzyskać coś takiego jak tutaj, z tym, że będą inne kalkomanie i to będą polskie kalkomanie. No jedyną przeszkodą były opony, znaczy koła, więc to już nam odpada. A teraz może przyjrzyjmy się, ja postaram się zrobić zbliżenie, przyjrzyjmy się tutaj, jak wyglądają te koła. I tutaj mamy detale, że to wszystko ładnie, dobrze widać. Moglibyśmy też zrobić porównanie z wersją pustynną, ale ona się tutaj raczej nie będzie różnić, chociaż mogę się mylić. Skala 1 do 48. Także jeżeli ktoś ma tutaj samoloty, to jak najbardziej te modele tutaj Kubelwagena nadają się do tego, żeby je wrzucić na przykład na dioramę. Także tak to wygląda. Całkiem fajnie. Dobra, i jeszcze jedna. O, tutaj mamy. Zmniejszymy może. Tutaj mamy kalkomanię plus elementy przezroczyste. Tak to wygląda. I tutaj mamy figurkę dwóch gości i jakiś spadochron. Także tak to wygląda. Tu mamy tył. Świetnie, ktoś dzwoni. Dobra, więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.